Dzień dobry, witam serdecznie. Dzisiaj po prostu o radości z tego, że się fotografuję, może w ten sposób. I tak sobie myślałam na temat tego nagrania, jak go zatytułować i chyba tak naprawdę taki najlepszy tytuł to byłby: po co nam ta fotografia? Po co my fotografujemy? Dlaczego fotografujemy? I myślę, że to jest chyba najbardziej takie wartościowe pytanie, które należy sobie zadać, żeby uniknąć stresu, żeby uniknąć wyścigu szczurów w poszukiwaniu nowych aparatów, czyli żeby każdy sobie zadał takie pytanie, po co mi ta fotografia, na cholerę mi te pióra, tak pamiętacie, taki kawał był o tej papudze, ale okej, to nie o tym. Czyli, a w ogóle <clears throat> w poprzednim nagraniu, tym nagraniu z mojego ogrodu wspomniałam o tym, że szykuję się do popełnienia zakupu drogą kupna i popełniłam, popełniłam, popełniłam. I ten zakup będzie to jak gdyby mój taki osobny projekt, moja osobna ścieżka, droga w mojej fotografii, w tym, jak ja postrzegam fotografię, po co ona mi jest fotografia. Więc dla mnie fotografia jest zabawą, jest drogą, jest radością, tak? Dla mnie fotografia nie jest wyścigiem i nigdy nie była wyścigiem. Może w jednej rzeczy była wyścigiem, ale to wyścigiem ze samą sobą, a mianowicie wtedy, kiedy ja sobie stawiałam cel, że muszę się danej rzeczy, danej partii, danej zakresu wiedzy, z zakresu fotografii nauczyć, tak? Czyli ja sobie sama byłam sterem, wodzem, okrętem i tak dalej, i tak dalej. I ja ogólnie uważam, że jestem bardzo mocno, poziom automotywacji u mnie jest bardzo, bardzo wysoki. Ja nie potrzebuję z zewnątrz żadnych tam nagród, podniet, czy strachu, nie daj Boże. <laughs> Jak ktoś próbuje mnie straszyć, to wtedy w ogóle, że tak powiem, środkowy palec do góry i zabieram zabawki i znikam zupełnie. Więc dla mnie fotografia, i to jest ważne pytanie, żebyście sobie też takie pytanie zadali sami, a mianowicie, po co wam jest fotografia, tak? Czyli co wam daje fotografowanie? Jeżeli fotografowanie, to tak jak jest takie powiedzenie, że życie nie chodzi o to, żeby dojechać do celu, tylko chodzi o samą podróż, tak? I jeżeli dla was wzięcie aparatu do ręki i jest już sam fakt, że bierzecie ten aparat do ręki, że zaraz sobie pstrykniecie, tak? Że ten aparat, że to jest, daje wam motyle w brzuchu, daje wam uśmiech, albo kiedy w waszym życiu coś się dzieje takiego, że no nie jest fajnie, że jest wam ciężej albo smutniej, albo no coś się dzieje nie tak, że wtedy te wzięcie aparatu do ręki jest dla was i pójście sobie czy do ogrodu, czy na ulicę, czy do parku i pójście sobie i porobienie zdjęć, popstrykanie jest dla was takim wyzwalaczem serotoniny, czyli taką czekoladą. O! Fotografia jest dla mnie jak czekolada, <laughs> tak? Czyli wyzwala serotoninę w mózgu, czyli daje to poczucie po prostu szczęścia, tak? Fotografia dla mnie też jest takim moim własnym wyrazem mojej kreatywności, czyli tego, jak ja widzę świat, czy jak ja patrzę na świat. I też miałabym taką myślę, że zrobię o tym osobne nagranie, o tym, jak patrzeć na świat, żeby zacząć fotografować, żeby zacząć robić fotografie, które no będą takie inne. Czyli jak gdyby do punktu wyjścia, dla mnie fotografia jest radością, jest przygodą, są to motyle w brzuchu, tak? Jest to i oczywiście w związku z tym moim zakupem, który <laughs> być może dla paru z Was bardzo blisko było już od odgadnięcia, ponieważ ten zakup jest z jak gdyby cofnięciem się technologicznie, jeśli mówimy o sprzęt do około lat temu. Ten aparat był, no to będzie z 19 lat temu, czyli zakupiłam aparat, który został wyprodukowany 19, no w każdym razie jego produkcja zaczęła się od 2006 roku. Udało mi się trafić ten aparat za śmieszne pieniądze przy bardzo niskiej ilości mechanicznych, bo to tylko mechaniczny jak gdyby migawka, 7 tysięcy i pół ilość migawki, jak gdyby ten na numer użycia migawki, więc naprawdę na tak, i zresztą widać ten aparat, czekam na niego, mam nadzieję, że on będzie w środę, w czwartek najpóźniej zostanie dostarczony do mnie. Więc zaraz powiem, jaki to jest aparat, ale ten zakup jest powrotem do jak gdyby cofnięciem się trochę wstecz, czyli odejściem od tego, co nazywamy w tej chwili, co jest tym wyścigiem szczurów, ja to tak nazywam, w pędzie, oszołomstwie do kupowania tych najnowocześniejszych aparatów. I uważam, że jak już umiemy robić fotografię, jak rozumiemy zasady ekspozycji, tak, jak to wszystko fruwa i funkcjonuje, to nie potrzebujemy Aparatów o Bóg wie jakiej matrycy, bo to jest właśnie wtedy ten wyścig szczurów, czyli takie ściganie się z innymi, nie wiem z kim, z tymi, co tam na Instagramie, czy z innymi ludźmi, ściganie się, kto ma większe, <clears throat> kto ma większą matrycę, tak? Albo kto ma szybszy lub bardziej jasny, szybszy obiektyw, tak? I to jest taki bardzo niezdrowy wyścig szczurów. Jeżeli weźmiecie sobie kartkę, tak, i sobie napiszecie na tej kartce, po co mi jest fotografia. I jeżeli będziecie ze sobą bardzo, bardzo, bardzo szczerzy, to wtedy może się okazać, że na przykład <clears throat> jeżeli wasza fotografia jest po to, żeby komuś coś udowodnić, to to nie jest zdrowa motywacja. Tak? Nie musimy, my jako ludzie, dorośli ludzie, ukształtowani ludzie, no ogólnie nie powinniśmy żyć według zasady takiej, że chcemy komuś coś udowodnić. Ja nie muszę absolutnie <laughs> nikomu nic udowadniać. Oczywiście zajęło mi to parę ładnych lat w moim życiu, żeby do takiej równowagi psychicznej dojść, do takiej równowagi emocjonalnej może dojść, że naprawdę nie ma, absolutnie, <clears throat> nawet własnej córce, tak, no, kobiecie, która jest moją córką, absolutnie nie ma nikogo i niczego na tym świecie, nikogo, komu musiałabym cokolwiek, w stosunku do kogo ja bym czuła, że ja muszę coś udowadniać. I dlatego i życzę Wam z tego z całego serca, być może kiedyś zrobię takie nagranie troszeczkę bardziej filozoficzne na temat widzenia, czekajcie, sobie sprawdzę, czy to jest ok wszystko, na temat widzenia życia i jeszcze moment, ok, nie, ok. Na temat, <clears throat> może kiedyś zrobię takie nagranie na temat postrzegania życia z mojego punktu, z punktu widzenia kobiety dojrzałej, bardzo dojrzałej, matki i żony, czy kobiety, która naprawdę w życiu wiele, wiele doświadczyła, żeby też być może wam to pomoże właśnie w fotografii. Ale do czego zmierzam? Co chcę dalej powiedzieć? Chcę dalej powiedzieć, że jeżeli fotografia, wasza fotografia, czy poszukiwanie sprzętu fotograficznego jest pewnego rodzaju, a bo ja im udowodnię, to to nie jest dobre. To to sprawi, że znajdziecie się w takim ślepym zaułku, w takim jak te chomiki, czy to morskie, świnki morskie, tak, jak one tam chodzą i tak na tej obręczy i nie ma końca. To nie jest dobry, dobry punkt wyjścia. Więc ten mój nowy zakup, bo oczywiście wiecie, no nic tak kobiecie dobrze nie robi jak nowy aparat, a już nie mówię o nowym obiektywie, to już w ogóle, to jest dokładnie o co w życiu chodzi.
O radość z życia, o umiejętność postrzegania życia w taki sposób, żeby czerpać z tego radość, cokolwiek na cokolwiek patrzymy. I jeszcze jedną rzecz powiem. <clears throat> Wczoraj robiłam sesję, dosyć taką trudną sesję fotograficzną, bo robiłam zdjęcia czarnoskóremu muzykowi, który miał <laughs> białą kurtkę na sobie i do tego jeszcze bardzo mocno świeciło słońce. I teraz dla Was, dla tych, którzy mają pojęcie o ekspozycji, czy zwłaszcza o sposobie, w jaki aparat mierzy odległość, czyli mierzy ilość i miejsce odbicia światła na obiekcie, no to porównałabym to do tego rodzaju wyzwanie techniczne do na przykład gdybyście mieli fotografować zebrę, tak, w pełnym słońcu. I teraz jak wymierzycie na jej biały pasek, tak, no to w tym momencie aparat zrobi wszystko, żeby przyciemnić, bo będzie sczytywał, że jest bardzo, że jest jak gdyby za duża ekspozycja, za mocna ekspozycja, za jasna ekspozycja i będzie przyciemniał. Jak z kolei przeniesiecie ostrzenie na element czarny na zebrze, no to wtedy aparat będzie to wszystko rozjaśniał, bo będzie czytał, tak, że jest za ciemna ekspozycja. Ja wczoraj miałam taką dosyć ciekawe wyzwanie fotograficzne, powiedziałabym, dla fotografa, tak? No, osoba czarnoskóra w białej kurtce, w pełnym oświetleniu, w pełnym słońcu, więc znaczy nie w pełnym słońcu, bo to było po południu już oczywiście. Nie należy robić zdjęć w pełnym słońcu o godzinie 12. Unikajcie robienia zdjęć o godzinie 12, pierwszej, po drugiej zacznijcie robić zdjęcia po godzinie drugiej, jeżeli mówimy o dniach słonecznych. Okej. Więc to było takie dosyć ciekawe wyzwanie dla fotografa, że się tak wyrażę. Okej. I teraz sobie zadałam pytanie, co ja chcę od tej fotografii, w którą stronę chcę iść. Na pewno moja fotografia, ta moja prywatna, którą się z Wami też dzielę na... Aha, tak, a propos, w drodze powrotnej z wczorajszej sesji tam parę fotek ulicznych portretów zrobiłam przypadkowym ludziom, bo to oczywiście nie są portrety w sensie pozowane, to są moje ustrzelenia ludzi, których gdzieś tam wypatrzyłam na szybko idąc i parę tych zdjęć powiesiłam na Instagramie, żebyście mogli je zobaczyć. Zdjęcia robiłam wczoraj głównie Olympusem 75 mm 1.8. O Boże, genialny, absolutnie, absolutnie kocham, kocham ten obiektyw. To bez dwóch zdań. <clears throat> Chociaż i tak na moje potrzeby takie, jeśli chodzi o paparazzi, czyli strzelanie, jest troszeczkę za krótki, mam inny aparat. Jak będę się, okej, trzeba było, czeka mnie pewnego rodzaju zabieg, dosyć taki no inwazyjny, dentystyczny w piątek. Jak będzie się czuła ok w niedzielę, po tym zabiegu, to sobie pójdę na miasto z tym takim troszeczkę innym obiektywem i wtedy porobię więcej zdjęć i się z Wami podzielę. Okej, do rzeczy. Jaki aparat kupiłam, tak? Bo kobieto, w końcu powiedz, jaki aparat kupiłaś. No więc okej, kupiłam Nikona D80 i zapłaciłam za niego 64 funty, 64 funty z baterią. No wygląda po prostu, no on ma, tak jak powiedziałam, ilość użycia migawki jest 7400, czyli 64 funty razy 5, no to 300 ileś złotych. Ten aparat ma, uwaga, uwaga, matrycę 10 megapikseli, ale ma sensor typu CCD. I <clears throat> jak robiłam te poszukiwania, ktoś tam był bardzo blisko, bo zapunktował do Canona, nie Canona, do Pentaxa K100 chyba, czy K10, nie pamiętam, ja nie znam się, który też ma taką matrycę, bo moje poszukiwania były aparatu tego rodzaju, który ma tego rodzaju matrycę, czyli CCD. Co to daje? Jeżeli jest Wam znany klimat filmów Kodaka, czyli filmów w sensie, albo na przykład tych, którzy robią na genialnych Fujifilmach, tak, czyli aparatach marki Fujifilm. Tam w stylu obrazów jest bardzo charakterystyczna kolorystyka dla Kodaka, którą zresztą będę kiedyś Fujitsu, jak gdyby zaczął produkować, to ją zasymilował, tak? I te właśnie matryce typu CCD, one dają taki efekt filmowy, taki bardzo, te kolory są troszeczkę jak gdyby przymatowione i taką, to jest moje zdanie, idą w kierunku tego kodakowskiego stylu zdjęć kliszowych, nazwijmy, czy z kliszy. Więc kupiłam ten aparat i teraz czekam, teraz zastanawiam się, jaki obiektyw do niego kupić, więc pewnie skończy się, że kupię 50 mm, czyli taki do wszystkiego obiektyw cudowny, tak jak nie tylko do Nikona, ale i do czy Canonów, czy Soniaków, 50 mm jest zawsze tak zwany nifty 50, czyli nie wiem, jak to przetłumaczyć na polski, taka złota pięćdziesiątka, może w ten sposób powiemy, czyli do wszystkiego może być. Chyba tego rodzaju obiektyw kupię sobie do tego Nikona i będę robiła zdjęcia aparatem, który będzie miał 17-18 lat, 10 megapikseli, jeśli chodzi o matrycę i sensor typu CCD. I będzie to taki osobna książka pisana przeze mnie tego rodzaju aparatem, bo uważam, że aparat, który ja mam w tej chwili, którym robiłam tą wczorajszą zawodową sesję, tak, czyli ten OMD EM1 Mark II jest absolutnie genialnym aparatem i wystarcza mi w zupełności. Widziałam też takie nagranie niedawno, porównanie Nikona pełnoklatkowego, to Ania chyba zrobiła to nagranie u siebie na kanale, Nikona pełnoklatkowego z Olympusem, nie wiem którym Olympusem, no ale Olympusem, czyli z Micro 4 trzecie i <clears throat> chyba z M5, nie jestem pewna. I ona tam powiedziała, to oczywiście to wszemi znaną rzecz, którą ja też zawsze powtarzam, że jeżeli nie jesteś profesjonalnym fotografem, który robi zdjęcia produktowe do magazynów lub dla producentów, które są potem drukowane, tak? Jeżeli nie jesteś profesjonalnym fotografem, który robi zdjęcia, które idą na wielkie formaty, bo też ktoś powie, a fotografowie weselni, nieprawda, jest Emily, tak? Czyli nerd Mikro 4 trzecie na YouTube. Możecie znaleźć jej kanał, możecie włączyć podpisy automatycznie generowane przez YouTube. Ona jest zawodowym fotografem i robi wideo od wielu, wielu, wielu lat wesel i tego rodzaju imprez i je robi od wielu, wielu lat Mikro 4 na Mikro 4 trzecie i są absolutnie, absolutnie genialne te jej, no jest super zawodowcem po prostu, więc odrzucam z góry twierdzenie, że jak ktoś robi wesela, czy śluby, czy tego rodzaju zawodowe eventy, że musi mieć pełną klatkę. Bzdura. Jeszcze raz kolejna bzdura rozwiana. Idźcie do niej na kanał, zobaczycie, jakiej klasy jest to zawodowiec, który pracuje na Mikro 4 trzecie. I to samo też dotyczy zawodowych fotografów, którzy robią zdjęcia krajobrazowe. Oczywiście nie mówię o media format, to średnim format, nie mówię o Hasselblachu, nie mówię o tego rodzaju aparatach, bo potem sobie zadacie pytanie, ilu takich fotografów jest w Polsce, tak? A już na pewno nie są oni na YouTube, ale mniejsza z tym. Więc tego Nikona mojego 16 do 18-letniego będę traktowała i będę robiła nim zdjęcia, żeby Wam również przekazać pewnego rodzaju prosto z serca takie przesłanie, że to nie aparat, który krawaty wiąże, usuwa ciążę, wodotryski i tak dalej. To nie o to chodzi, że aparat, który ma 10 megapikseli, a nawet i mniej, taką matrycę może w zupełności dać absolutnie To po co wam jest fotografia, tak? Jeżeli ta fotografia nie jest wyścigiem, a fotografia jest radością, jest podróżą, jest podróżowaniem i odkrywaniem świata widzianego naszymi oczami, pokazanymi poprzez nasz obiektyw, to tak naprawdę wyścig szczurów i kupowanie, dążenie, bo ja mam taką dużą matrycę, to dla mnie absolutnie to jest totalne nieporozumienie, ok? Także i to, co bym dzisiaj jeszcze chciała wam jak gdyby pokazać, tak jakoś filozoficznie mi wzięło, że jak zaczniecie praktykować w sobie, w swoim sercu poczucie wdzięczności, nie za aparat, który kosztuje 15 tysięcy czy 20 tysięcy, tylko jak zaczniecie kultywować, zaczniecie praktykować poczucie wdzięczności za najdrobniejsze rzeczy, które macie, których nawet sobie nie zdajecie sprawy, że wy je macie, i jak gdyby nie, to jak zaczniecie produkować wasze najpierw intelektualnie, niech to będzie myśl, która potem się przejdzie w energię jak gdyby komórkową, tak, do ciała. Jak zaczniecie produkować poczucie wdzięczności, jak wasze komórki, tak, zaczną produkować poczucie wdzięczności z tego, że jesteście na świecie, że patrzycie, że macie oczy, że macie uszy, że macie zdrową rękę, że możecie wziąć aparat, ze wszystkiego, z tych takich drobnych, że słońce świeci, że deszcz pada, że wasz pies jest okej, że ptak leci, tak, że możecie zobaczyć tego ptaka. To wtedy zmieni się wibracja waszych komórek i wtedy będziecie absolutnie chodzącą, wibrującą energią wdzięczności. A pamiętajcie z fizyki, <laughs> tak? Podobieństwa się przyciągają, czyli zobaczycie, jak niesamowicie będzie się zmieniało wasze życie każdy kolejny dzień. Zróbcie sobie taką listę, nie wiem, 10-15 rzeczy, za które jesteście wdzięczni, tak? To muszą być najprostsze rzeczy, powtarzam, to nie ma być dom, który jest wart, nie wiem, w Polsce ile tam, 5 milionów, czy ile to jest, nie wiem. To nie takie rzeczy, listę najprostszych rzeczy, za które jesteście wdzięczni i tak powtarzajcie ją sobie w głowie przed zaśnięciem, po obudzeniu się, codziennie, niech to będzie taką mantrą. Jestem wdzięczny, wdzięczna za. I zobaczycie, jaką energię, jaką wibrację dostaną wasze komórki i to się oczywiście też przełoży na fotografię, na wasz sposób fotografowania, na wasz sposób widzenia. I o tym też zrobię kiedyś nagranie o tym, o sposobie widzenia, tak? O tym, jak patrzeć, że miało to wpływ, przełożenie na wasze fotografie. To chyba by było na tyle na dzisiaj, czyli czekam na mojego Nikona D80. Zaraz siadam do komputera, pewnie popełnię zakup obiektywu, pewnie 50. Też jak gdyby penetruję internet, uczę się o systemach Nikona, o mocowaniach, o obiektywach, bo jak gdyby nigdy w życiu nie miałam Nikona. Znaczy raz miałam Nikona, to było bardzo, bardzo dawno temu i się wystraszyłam, bo wydawało mi się strasznie skomplikowane to menu i tak dalej. Dzisiaj jak gdyby no, mam troszeczkę inny stosunek, więc też zbieram wiedzę, żeby do tego podejść i no i oczywiście przedstawię Wam kolejnego członka rodziny fotograficznej, jak tylko on się pojawi w moim domu, tak? Czyli Nikon będzie, jest Olek, Oli <laughs> i będzie Nikon, więc jak gdyby jestem cała, cała w skowronkach i tego Wam życzę. Życzę, żebyście sobie wyprodukowali taką energię radości z życia, radości z fotografowania, nie wyścigu, która będzie Wam robiła to, że będziecie cały czas, że nawet Wasza wątroba będzie się uśmiechała. Ok? To by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję raz jeszcze za czas spędzony ze mną i oczywiście zapraszam na kolejne razy. Do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.